I w końcu dotarliśmy do miejsca. Gdzie my to jesteśmy? Jesteśmy za jakąś kotarą.
To jest akwarium tak zwane.
I jesteśmy w akwarium. Tu jest jakiś laptop. I tu są jakieś fioletowe włosy.
Klatka, akwarium, niech mówi co chce. Cześć.
No w końcu, gdzie my jesteśmy?
W końcu przyjechaliście.
Tak, jesteśmy na pogrzebie.
<laughs> Gdzie?
<laughs> Na stypie.
Nie gadaj takiej rzeczy.
Dobra, to się wytnie.
Cicho.
Dojechaliśmy właśnie do Krynicy. Jest tam oczywiście słynny łabędź.
Łabądek, łabądek, łabądek.
Jest też Wiola Marcinkowska.
Marcinkowska, tak.
Kuba jak zwykle w sklepie, swój biznes.
Raz.
Dzisiejszy plan wygląda tak, że idziemy się przejść po Krynicy. Następnie wracamy z Krynicy do Sącza.
A pomiędzy tym co? Jutro idę na y, taki cichy koncert mojej ulubionej gwiazdy Zio. Znacie? Nie znacie. Tylko tobie chcę powiedzieć to, to co czuję.
Misiu, chcesz zarobić dwieście złotych?
Mhm. Nie.
A pięćset?
Nie.
A ile chcesz zarobić?
Patrzcie, co mi każe zrobić.
No chyba nie, nie w tą stronę. A jak ja przebiegnę?
Nie o tej porze roku.
A jak ja przebiegnę, to ile mi dasz?
pięćdziesiąt groszy.
To nie chcę.
Słuchajcie, miał być kanał Mira Organic Q and A, jak to się mówi, and y, Wiolka. Nie nazwaliśmy dalej tego kanału. W każdym razie Mira Organic farbuje włosy farbą z amoniakiem. Prawdopodobnie śmierdzi, ale będę miała włosy koloru wiśni.
No. Tak, proszę Państwa.
To była zagadka.
Ratuj się kto może.
Mam jeszcze challenge. Niech zgadną, ile kosztuje, ile kosztuje ten mop?
Ina, nie ruszaj się, Staś, nie ruszaj. No właśnie.
Ten, zgadujcie, zgadujcie.
Ten, no, no zgadujcie.
pięć złotych.
No, ale tak serio pytam.
Nie wiem.
No, zgaduj.
Wiola, pokaż jak pierdzisz z ręki.
Patrz. Nie da rady. Na zawołanie nie umiem, patrz. Ej, nie umiem na zawołanie. No nie idzie.
Może musisz mieć mokrą rękę.
Nie, chwila była euforii, powietrza i koniec. Dupa.
A umie, a umiesz bekać na zawołanie?
Nie, musi pożykam. Czemu nagrywasz takiej pozycji?
No i teraz pierdnij. Pierdnij.
To będzie na YouTubie.
Pokaż to.
Nic nie ma, nie ma.
Ale pokaż mi to.
Zobaczysz odcinek.
Zobaczysz odcinek.
Paweł! Chuda.
Spacer po Nowym Sączu. Ładny most. A przed nami dresiara z siatką. Kto to jest? Patrzcie, jak Mira się zmieniła. Co ona ma na łbie? Wygląda wiśniowo.
Wiśnie.
Trzeba ją tam wrzucić. Idziemy na rynek w Nowym Sączu. A potem gdzie jedziemy?
Na koncert do Tarnowa.
Kogo?
Eee, Wiolki z Opium.
Jedzie-
Najlepsza, yy, pokaż to jeszcze. Najlepsza ekipa w całej Polsce. Polecamy na wesela, na prywatne koncerty, yy, na wszystkie imprezy. Najlepsi.
Jedziemy po hamburgera do Tarnowa.
No to jak kto?
Zbliżamy się do takiego parku przy głównej części Nowego Sącza. Jest dalej z nami Kipszna.
Nie chcę
To taka główna ulica w Nowym Sączu. Oczywiście jak to musi być. A przed nami park. Autobus. Co powiesz o, co powiesz o Sączu?
Że jest nie wszędzie piękny, ale jest mniejszy. Nie ma takiego hałasu, mniej trochę ludzi. Więc no, może nie więcej zieleni, ale widoki są piękne, bo gdzie się nie pójdzie, na końcu ulicy widać horyzont gór. Tak mi się wydaje.
Znajdujemy się na e, dworcu P K P w Nowym Sączu, ponieważ właśnie będziemy się kierować w stronę drugiego przystanku, jakim jest Tarnów. Za jakieś dwie i pół, trzy godziny Wiolka Marcinkiewicz gra tam koncert i tam trzeba być. Więc tymczasem widzimy się w Tarnowie. I znajdujemy się właśnie w Tarnowie. Podjechaliśmy właśnie na dworzec P K P. Teraz idziemy na rynek, ale jeszcze zahaczymy o najlepszą knajpę na świecie, czyli Fast Food Potwór, Fast Food Bar Razes.
Jak widać, ludzie sobie spacerują po centrum Tarnowa. Dość sporo ludzi. I patrzcie, kto się znowu znalazł na moim.
Versace, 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 Versace.
Mira bawi się w migotce. Hannah Montana. Jesteśmy w Tarnowie. Tak? Gdzie jedziemy teraz?
E, znaczy ja idę do towarzystwa, a ty idziesz zjeść frazesa, tak?
Tak.
To jest taki pan, którego się zjada.
Tak jest. A ty nie jesteś głodna?
Jestem, ale ja jestem, jak wiecie, na diecie. Patrzcie już na moją linię.
No.
No pokaż. A co żeś... <laughs> Nic nie pokażę.
Dobra.
Można wejść, czy co?
No ja sobie wejdę, tylko się zastanowię. trzydzieści, proszę Państwa, e, właśnie e, dostałem swoją kanapeczkę.
Smacznego, kochanie.
Dziękuję. Tarnowa. Tarnów żyje. Tarnów żyje. A Mira żyje?
Pięknie jest. Patrzcie, ile ludzi. No, otworzyli ogródki, to się ludzie muszą wybawić, nie?
Zaraz będzie śpiewać kto? Zyzio? Zyzio przyjdzie? Zyzio, Z-, Zyzio.
Zio, Jerzy. Jerzy.
Zyzio.
To jest jakaś paranoja.
Misiu sto trzydzieści.
Co sto trzydzieści? Super. Jest trzecia nad ranem. Y,
Ratuj, Wiola, ratuj.
tak kończy się e, przygoda dzisiejszego dnia. Dzisiaj jest już sobota. Jesteśmy w Tarnowie jeszcze. Godzina trzecia nad ranem. Imprezka jeszcze trwa. Poznaliśmy legendarnego Jerzego Durala, A K A Zio. Tylko tobie. Jutro widzimy się w Nowym Targu.
Wiola, powiem ci, to były cyrki.
Ale matoły.
Ja wiesz, że ja jestem wyrozumiała, ale mi się bardzo nie podobało podejście, że my idziemy po dwóch i pół godzinach i ani przepraszam, ani żadnej, to może pan...
Wiem. No co ty? No powiedz sobie, że jesteśmy strasznie skacowane, bo my wyglą- nie wyglądamy dobrze. To jest ciężki temat.
Jest kolejny dzień, nie będziemy mówić jaki jest.
Znaczy z Kamila nie wiem, a ja zmęczony.
Jest kolejny dzień, a za trzy godziny gdzie jedziemy? cztery godziny?
Ja mam takie same kapcie.
Za cztery godziny jedziemy do, na następny koncert do Nowego Targu.
Tak, do Nowego Targu. Jeszcze ja muszę prowadzić.
Jeszcze Wiolka musi prowadzić, jedzie z nami
Jezu, nie pokazuj tych brudnych.
Latar, latar, latarka jedzie z nami, tak.
Latarkę.
Latarka, latarka.
I to jeszcze.
No. I my. Dzień trzeci. Zobaczcie, co tu się pięknego gotuje. Kurczaczki.
Nie kurczaczki.
Nie. Wioleczka, co dzisiaj?
Tarno, le... Jeszcze jestem głową w Tarnowie. Nowy Targ. E... Nowy Targ Bistro Toskania. Też na zewnątrz. Ale dzisiaj będzie wiało, więc musi, trzeba było się cieplej ubrać.
A jutro gdzie?
Jutro e, Rabka.
Rabka? A pojutrze?
I Krynica.
I to wszystko z nami, tak?
No, tak. Cześć.
Dobra, bułka.
Nie będziemy. Pyszna.
Zajebiste.
Czy my się dzisiaj żegnamy z Sączem? <laughs> Wiola nic nie chce mówić.
Nie. Nie żegnamy się, bo będziemy tu niedługo, nie?
No.
No, za parę godzin.
Znowu chciał, nie chciał, musiał nas pokochał się za jak twoje dzieci.
Jest audica,
Tam poprawię coś to, wiesz?
która nas zachwyca. A my swoje, swoje rzeczy możemy schować do plecaka? Do y, tyłu?
Nie, bo zapom... No, no, tylko żebyś pamiętał.
Wszystko to, co mam.
Trzymaj mi ramię te, nie masz jak.
Wiola, powiedz kurwa mać. Powiedz, jestem zajebista.
Bo ty jesteś zajebista. To sprawa jest oczywista. Chcesz tego dołożyć do... Dajcie coś, bo...
Nie, to Paweł.
Bo z tyłu jeszcze będzie gitara latała.
Gitara latarki.
Czystość powietrza. Widać yy, Tatry?
Proszę Państwa, dojeżdżamy do Tater. Jakieś jeziorko tutaj jest. Mira już jest szczęśliwa. Teraz przed nami w dół będziemy.
Wczoraj, kurwa, mówię do tego, do tego, kurwa, wiesz.
No.
Co ja?
Tatery, tatery, proszę Państwa, tatery.
Zdjęcie tego nie oddaję.
No. No.
I chuja.
No nie ma tragedii, jesteśmy w... No a czemu ja jest... Czemu, czemu ja cię nagrywam? Nagrywaj rzecz mnie. Przyjąć kamerę.
Krótko ubieram.
Dzień dobry, nie ma tragedii, jesteśmy w e, rynku Nowym Targu. Pokaż te ładne kamieniczki takie. Nie. Gdzieś tam to jest.
Idziemy na koncert y, tego pana, tam, tam będzie pan co? Tam ten pan uciekł.
Uciekł, uciekł.
Dzisiaj niestety nie będzie piosenki Tylko tobie
Ale będzie inna. Jaka?
niebo.
No to zaśpiewaj trochę.
Chodź pokażę ci niebo. A za trzy godziny spadamy do Krakowa. Chyba.
<laughs>
Chyba. E, cały zespół w komplecie. Wielka, pokaż się tu, gdzie jesteśmy.
Na razie tak, no za, za dwie godziny może być różnie.
Wielka, gdzie jesteśmy?
W Nowym Targu.
Jest cały zespół. Jest Artur.
A, jest mój jeden kolczyk, czyli drugiego zgubiłam. To i tak tutaj nic nie wiem. Wczoraj tak był kolczyki zgubiłam, zgubiłam.
Idę się rozeznać, gdzie jesteśmy. Rynek w Nowym Targu. Idziemy w poszukiwaniu dworca P K S-u. A tu ryneczek z innej perspektywy. Tak powiem wam szczerze, proszę państwa, jest koniec już dnia. Może ja z tej strony pójdę, żeby było lepsze światło. Kończymy naszą e, dwudniową wyprawę, chociaż mnie teraz nie widać, bo nie ma światła. E, kończymy e, tar-, e, Nowym Targiem. Będziemy się powoli zbliżać do Krakowa. O ile będzie jeszcze jakiś autobus. Liczymy, że nie będzie. Bo chętnie byśmy spędzili jeszcze z Wiolą trochę czasu. Czyż nie?
Tak, z Wiolą zawsze.
E, pamiętajcie o... A jeszcze wam pokażę ładny kościół przed nami. Przed nami bardzo ładny kościół. E, Nowy Targ, bardzo malownicze miasto. Miasteczko. Jak już mówiłem wcześniej. Pamiętajcie o subskrypcji kanału Kargy on the road oraz...
Idą, słuchajcie, wakacje, sezon będzie się działo na kanale. Wycieczka za wycieczką.
Tak, wycieczka za wycieczką. Więc subskrypcja... Co?
Latarka się.
Latarkę świecę, więc żegnam was tymczasem. Kargy on the road oraz...
Mira Organic.